Wielka wżerka, ale i jaja.
Jak się słucha Sara, to jest w tym jakaś taka polska nostalgia. Ale bardzo właśnie taką lubimy. W rekordowej kumulacji finał tygodnia dzisiaj co najmniej 61 tysięcy w sejfach, a w jednym z nich aż 990 tysięcy. SMS RMF 7377 i okazję na www.rmf.fm.
Wielka wżerka, a nie ja pierdolę.
No tak, ja pierdolę.
Kierowcy, właśnie rząd przedstawił projekt zaostrzenia przepisów drogowych. Szczegóły będziemy mieli dla Was oczywiście za moment w Faktach RMF FM o 10.
Reklama.
RTV Euro AGD Black Friday Week. Tysiące okazji przez cały listopad. Na przykład Airfryer Philips Ovi. 7 programów automatycznych. Możliwość grillowania, smażenia i pieczenia. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką to 899. Teraz za 419 zł. I w tym roku nie płacisz. Aż 30 rat 0% na cały asortyment. Z wyłączeniem produktów Apple. RRSO 0%. Promocja ratalna tylko do wtorku. Regulamin w sklepach i na euro.com.pl.
Poznajcie Crossa.
Detektyw Alex Cross
wchodzi w umysł zabójcy i czuje się jak u siebie.
Tak, poznam go lepiej niż on siebie.
Cross. Nowy serial. Oglądaj teraz tylko na Prime Video. Czy pierwszy milion trzeba ukraść? Czy pieniądze lubią ciszę? Odpowiedzi na te pytania mogą być różne. W programie Biznes Klasa zadamy je ludziom, którzy liczą się w świecie wielkiego biznesu i jeszcze większych pieniędzy.
Zapraszam, Łukasz Kijek, redaktor naczelny Money.pl.
Na pierwsze mam Marian, na drugie do celu. Jak ja taniej kupić nie potrafi wielu. Teraz Black Friday w Media Expert mamy. Trafiony, zakupiony i jestem wygrany.
Mega okazje na Black Friday w Media Expert. Na przykład laptop Dell Inspiron. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką 2199 zł. Teraz za jedyne 1899. Z kodem rabatowym taniej o 300 zł. Media Expert.
Po reklamie.
Już prawie godzina 10, a więc czas poznać szczegóły faktów RMF FM, a mają je dla nas Anna Wachowska i Tomasz Staniszewski.
Zaczynamy od wybuchu gazociągu w Szczecinie. Jedna osoba została ranna.
Od tej informacji zaczynamy fakty o 10.
Potem piraci drogowi na celowniku.
O zapowiedziane przez ministra sprawiedliwości zmiany w przepisach zapytamy dziennikarza RMF FM.
Były europoseł Prawa i Sprawiedliwości Karol K. z zarzutami.
Chodzi o aferę z dobrze znaną uczelnią Collegium Humanum. Jedna osoba została ranna w Szczecinie. Doszło tam do rozszczelnienia rury z gazem.
Od razu w faktach łączymy się z reporterką RMF FM Anetą Łuczkowską. Aneto, co wiemy w tej chwili?
Do tej eksplozji sprężonego powietrza doszło podczas prób ciśnieniowych na nowym gazociągu przy ulicy Kredowej. Instalacja nie wytrzymała ciśnienia, doszło do jej rozsadzenia, a siła eksplozji była tak duża, że kawałki ziemi zasłały okolice prowadzonych prac. Ucierpiała też osoba postronna, kobieta, która akurat znajdowała się w pobliżu terenu budowy. Podmuch przewrócił ją na ziemię, a karetka zabrała do szpitala. Ponieważ w instalacji nie było gazu ziemnego, tylko sprężone powietrze, nie było też potrzeby ewakuacji okolicznych mieszkańców.
Były europoseł PiS Karol K. podejrzany w aferze Collegium Humanum, informuje prokuratura krajowa.
Usłyszał zarzuty związane z powoływaniem się na wpływy w Ministerstwie Spraw Zagranicznych w celu uzyskania pozytywnych opinii na prowadzenie filii dawnej uczelni Collegium Humanum w czeskiej Pradze, słowackim Bratysławie i uzbeckim Andiżanie. A w przypadku filii na Słowacji pozytywnego rozpatrzenia sprawy w przedmiocie wydania opinii na kierunku pedagogika.
Wobec byłego polityka zastosowano poręczenie majątkowe i policyjny dozór. Więcej na ten temat w kolejnych faktach.
Drastyczny wzrost kar za łamanie zakazu prowadzenia pojazdów, jazdę pod wpływem alkoholu i m.in. nielegalne wyścigi samochodowe. Taki pakiet zmian mających poprawić bezpieczeństwo na drogach zamierza wprowadzić rząd.
Jego szczegóły przedstawiają właśnie ministrowie sprawiedliwości, spraw wewnętrznych i infrastruktury. Ich konferencja trwa, jej przebieg obserwuje dziennikarz RMF FM Tomasz Skory. Tomku, które ze zmian są najistotniejsze?
Chyba głównie zaostrzenie kar za naruszanie zakazów sądowych prowadzenia pojazdów, także czas wprowadzenie zakazu budowy w ruchu na przykład.
Który także usłyszał zarzuty, były europoseł Karol K. Przedstawiono mu zarzuty korupcyjne w sprawie Collegium Humanum. Także będziemy ten wątek rozwijać, bo już teraz mówić będziemy o samym Jacku Sutryku. Pytania także o te kolejne zarzuty za chwilę, ale wróćmy do tego, co widzą Państwo na zdjęciach, czyli zatrzymania Jacka Sutryka. Usłyszał on zarzuty dotyczące m.in. wręczenia łapówki byłemu rektorowi Collegium Humanum za uzyskanie dyplomu tej uczelni. Dziś prezydent Wrocławia stawił się jednak w Pradze, a rozmawiał z nim Tomasz Kanik. Dzień dobry, Tomku. Powiedz przede wszystkim, jak Jacek Sutryk odniósł się do postawionych mu zarzutów.
Daje 20 tysięcy dolarów na
Prezydent Wrocławia bardzo jasno mówi o tym, że ta sprawa jest do wyjaśnienia przed sądem. On sobie nie ma nic do zarzucenia.
Dlatego zagrożenia nie będzie możliwości redukcji punktów kary.
Uważa, że powinien pracować w dalszym ciągu. Wrocławianie mu zaufali. To jest cytat Jacka Sutryka i on to zaufanie będzie wypełniał. To nie jest tak, że skoro usłyszał zarzuty, prokuratura uważa, że, przypomnę, mówimy o tym cały czas, dostał człowiek, organizator studiów.
W internetowej RMF do 10 wolność Miejsce